Siemanko miłośnicy detailingu. Jakiś czas temu pokazaliśmy Wam wyciąganie wgniotek klejem termik, no nie do końca to siadło. No ale opowiedzieliśmy Wam, że zaczniemy taką serię z amatorskimi zestawami do PDR-ów.
Także, tak jak widzicie, dzisiaj mamy tutaj zestaw, zaopatrzyliśmy się w takowy, kosztował jakieś 780 zł.
780 zł chyba z przesyłką, no.
780 zł. No i tak, co chcielibyśmy przy tym zrobić? No jesteśmy, jeżeli chodzi o wyciąganie wniotek, no nie jesteśmy doświadczeni, mamy gdzieś tutaj znikome, że tak powiem, doświadczenie. Praktycznie żadne, tylko tyle, co widzieliśmy, jak nasz właśnie kolega Paweł wyciąga nam te wniotki i tyle, co on nam wytłumaczył, no to tyle wiemy. Dlatego kupiliśmy sobie taki podstawowy amatorski zestaw właśnie za 780 zł i razem z wami chcielibyśmy się nauczyć wyciągać wniotki.
Więc jeżeli jest tu ktoś, kto zjadł zęby na PDR-ach, no to fajnie, jak będziesz pisał w komentarzu, tylko nie przesadzajcie, nie róbcie alfy i omegi, po prostu delikatnie zwracać uwagi, że to źle, tamto źle, to poprawcie.
Widzieliście, albo teraz może widzicie, Dawid gdzieś tutaj już robił przebitki, widzicie, jaki mamy zestaw, co ten zestaw zawiera. Jeżeli nam czegoś w tym zestawie brakuje, no to jak najbardziej w komentarzach napiszcie, czego nam brakuje. Na chwilę obecną wiemy, że młotki powinny być inne, bo no takie młotki faktycznie gdzieś do wybijania blachy od wewnątrz się nadają, ale do wybijaków, do właśnie punktaków tak średnio.
Średnio.
Tutaj powinna być raczej drewniana rączka, z tego co nam tłumaczył właśnie kiedyś Paweł, bo inaczej przyjmuje po prostu uderzenie, inaczej sprężynuje i też inaczej w danym miejscu jest ta siła, inna jest ta siła.
No bo tu chodzi właśnie o to, że jak uderzysz końcówką, to masz większą dźwignię, większą siłę, a bliżej no to lżejszą i możesz sobie po prostu to regulować. Fajnie jest jeszcze raz to zaznaczyć, żeby nie było jak z tym odcinkiem z lampami, że pokazaliśmy Wam na urządzeniu, które de facto było widać gołym okiem, pokazało różnicę w liczbach. Słuchajcie, my chcemy się nauczyć tego razem z Wami na tym kanale i także bądźcie wyrozumiali pod tym względem, a nie, że po co pokazujecie, jak Wy tego nie umiecie.
Bo to faktycznie można sobie zakupić taki zestaw i można traktować gdzieś pracę przy tym jako gdzieś tam dodatkowy dochód.
Zacznijmy od pistoletu do kleju i on nie służy po to, żeby kogoś zaszczelić, ale po to, żeby rozgrzać klej, który w sumie nie jest klejem takim typowym termikiem.
Właśnie ja nie wiem, co to jest za klej, musielibyśmy gdzieś poszukać. Gumka pękła.
To niedobrze, jak pękła. I od razu nasuwa się pytanie, po co dwa kleje, ten, który trzyma mocniej i który trzyma słabiej.
Mi na pierwszy, taki może nie na pierwszy rzut oka, pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, no to oczywiście samochód, na którym pracujemy, czyli chodzi tutaj o model i o twardość blachy, bo wiadomo, że jedne modele, jedne marki mają twardsze te blachy, a inne też mają gdzieś te blachy bardziej miękkie. No ale też zależne też jest od miejsca, w którym powstała wgniotka, czy jest to gdzieś przy rancie, gdzie ta blacha jest twarda i jest trudna do wyciągnięcia, czy jest to na dużej płaszczyźnie, gdzie jaki jest na przykład dach, maska czy środek drzwi. No to w przypadku właśnie płaskich, dużych powierzchni używa się takiego kleju, czyli tego słabszego, no a przy jakichś tam rantach, gdzie ta blacha faktycznie jest twarda, no to już tego mocnego kleju, hardkorowego, czarnego.
Hardkorowego. I ma to jak najbardziej sens, bo jeżeli użyjesz za mocnego kleju, to zamiast wyciągnąć wgniotkę na zero, zrobisz po prostu górkę za dużą. Miękkość blachy, grubość blachy ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o dobór kleju.
Tak, ale już jeżeli już jesteśmy przy tych górkach, są takie specjalne podbijaki, które mają właśnie wspomóc nam przy tych górkach, czy też przy wybijaniu wniotek, bo też nie jest tak, bo będziecie szukać gdzieś w internecie szkolenia PDR i w ogóle i nikt wam nie powie, że tymi wybijakami przed wyciąganiem powinno się jeszcze delikatnie dookoła tą blachę wbić. No jest po prostu, jak jest wgniotka, no to automatycznie dookoła niej robi się górka. Jeżeli tą blachę będziemy dookoła wbijać, będziemy pracować na blachę i ją rozprężać, no to wtedy ta górka może być tak, że samoczynnie nam, że ta wniotka samoczynnie nam wyjdzie i będzie praktycznie nie do zauważenia.
I właśnie to jest to, co w sumie nikt o tym nie mówi, bo ja już byłem nieraz świadkiem, jak Paweł tak naprawdę wyciągnął wgniotkę bez używania ani pręta, do prętów przejdziemy zaraz, ani kleju.
Samymi tymi podbijakami.
Samymi podbijakami. Naprawdę, jeżeli jesteście, wiecie, gdzie tą blachę uderzyć, a wgniotka jest w jakimś tam komfortowym miejscu, to samym podbijakiem jesteście w stanie taką wgniotkę wypchać do góry, tak żeby wyskoczyła. No.
No.
Przejdźmy teraz do młotków. To jest młotek bezwładnościowy
To jest młotek aluminiowy, a to jest młotek blacharski, tak mogę to No wiesz co, no jeżeli chodzi o wyciąganie wniotek, to może faktycznie być słaby, bo to się raczej powinno wbijać rączką.
i ten jest do... <laughs> generalnie.
On jest, ale do takiej podbijania gdzieś od spodu blachy, prostowania, no to jak najbardziej się nadaje. Widziałem, blacharze też pracują na takich młotkach, większych, mniejszych, ale tego typu. A ten,
Ten młotek jest... No to dawaj, jeszcze rób opis tego, no.
to nie, ten jest aluminiowy. Ten też wygląda,
Bo to jest do tego, ortopedyczny, dawaj w kolano. Nie, żartuję.
nie, ten by wyglądał, jakby to miało się też do jakiegoś wbijania niby. Do podbijania. Nie wiem, będziemy testować, będziemy się uczyć.
<laughs> Będziemy podbijać.
Będziemy wam pokazywać, co się tym robi.
Jeżeli chodzi o młotek bezwładnościowy, no to trzeba zastanowić się dwa razy, zanim go użyjemy. Moim zdaniem on powinien służyć do większych wgniotek, bo takie jakieś małe wgniotki po gradobiciu bardzo łatwo tym wypchacie do góry, zrobicie bardzo dużą górkę i naciągniecie blachę.
No, ale tutaj akurat przy tym jest bardzo fajnie, też można połączyć to z tym. Gdyż mamy dużą wgniotkę, wiadomo, i jest załamanie, gdzie ta wgniotka się zaczyna i wgniotka jest zrobiona do środka, no to dookoła tej wgniotki pukamy sobie właśnie podbijakiem i na końcu przyklejamy, może na środku albo <clears throat> gdzie jest środek wgniotki, przyklejamy właśnie końcówkę grzybka, zakładamy ten młotek bezwładnościowy, pach i powinno wyjść.
Zobaczymy, jak to będzie w praniu wyglądać.
W teorii brzmi to dosyć ciekawie. Ja jeszcze tylko dodam, że podbijakami z tego, co gdzieś już zauważyłem, bo nie ukrywam, że Mateusz pewnie tak samo, odkąd zajawiłem ten odcinek z PDR-ami, na wszystkich jakichś zagranicznych filmikach widać, że podbijakiem robią bardziej tutaj po takim ślimaczku, tak?
Aha.
Schodząc coraz bardziej w stronę wgniotki tą poluzowują blachę, ale to może zostawmy faktycznie na odcinki już w praktyce.
Tak. A to tak nie do końca, bo tu mówisz, że jak już górka jest.
No, jak jest górka, ale też gdzieś tutaj poluzowanie blachy też widziałem.
Widziałeś, jak Paweł robi. On miał wgniotkę w jednym miejscu, a on 5 cm z boku prętem podchodzi i ta wgniotka mu wychodziła. Po prostu rozpracowywał, przeginał, po prostu zmieniał naprężenie tej blachy i wniotka sama wychodziła.
No też tak. Znowu przeszliśmy trochę dalej. Jeżeli mamy młotki, ja bym teraz zajął się grzybkami.
<clears throat> Dobra, to mamy grzybki. Mamy kilka rodzajów grzybków. Mamy od mniejszych do większych, różnego koloru, rodzaju, różnie zakończone. Na przykład tutaj jest taki, jakby powiedzieć, jaki to jest kształt?
No, ogólnie wygląda jak przycisk, ale
No nic. Wszystkie wyglądają jak przycisk, ale chodzi tutaj o metodę przyklejania. Zależne, używa się,
<laughs> to się jakoś, ja ci tak przerwę. To ogólnie co pokazałeś pierwszy grzybek, ten żółty, to jest ogólnie grzybek, to się jakoś nazywa te zakończenie, bo on najmocniej chwyta środkiem i to jest jakoś specjalnie się nazwało, gdzieś wam to wkleję, no bo teraz tak naprawdę nie jestem w stanie wam tego powiedzieć.
no ale to jak mówię, wszystko jest zależne od wgniotki, dostosowujemy grzybek do wgniotki. Oczywiście jak mamy podłużne, no jest tego dosyć sporo, jak mamy podłużne, tutaj mamy bardziej wypukłe, tak jak Dawid powiedział, że tutaj przy tym łapie bardzo dobrze na samym środku, z kolei na tym grzybku łapie idealnie na całym obszarze, czyli też jest tutaj kwestia wyboru i dostosowania poszczególnego grzybka do danej wgniotki.
Tu jest jeszcze taki, o właśnie.
Tak mi się...
Przede wszystkim grzybek nie może być większy od całej wgniotki, ale to też w odcinku praktycznym, słuchajcie, rozbijmy to naprawdę na kilka tematów, bo jest to, wydaje mi się, że obszerne, na kilka odcinków.
Na kilka odcinków, tak, zrobimy taką serię z tych PDR-ów, bo to nawet jest ciekawe i jakbyśmy chcieli wam teraz coś pokazać, to i tak nie jesteśmy w stanie pokazać wam, żeby zrobić to dobrze w ciągu 15 czy tam 20 minut.
I bez omówienia teorii podstawowych przyrządów do tego.
Bez omówienia podstawowych przyrządów. Także dzisiaj zrobimy odcinek, gdzie wam zaprezentujemy cały nasz sprzęt, w który gdzieś tam się zaopatrzyliśmy, a w następnych odcinkach będziemy wam pokazywać poszczególne elementy, albo może zrobimy tak, że jakieś auto po gradobiciu się trafi, to fajnie by było, byśmy wtedy mieli pole do popisu.
Było o grzybkach i to jest szpachelka
Tak, to szpachelka jest chyba do tego. Tak, bo tu mamy, <clears throat> tu jest zmywacz silikonowy i tu szpachelka.
do zmywacza silikonowego.
Oczywiście jak zostaje nam gdzieś klej, grzybek nam odejdzie, no to wtedy sobie pryskamy elegancko, tym delikatnie ściągamy pozostałości kleju, mikrofibą doczyszczamy.
W teorii po użyciu tego zmywacza silikonowego nawet nie powinniśmy używać szpachelki. Pewnie przy mocniejszym kleju, przy tym czarnym, może się zdarzyć, ale jak podpryskasz, odchylisz grzybek, podpryskasz, to powinno puścić grzybek generalnie po tym zmywaczu.
No tak. No tak samo jak właśnie tutaj cały czas mówimy o tym Pawle, ale tutaj nad nim się akurat wzorujemy, bo widzieliśmy, jak wygląda jego praca. No jest coś tam liznął tematu i widzieliśmy, jak zachowuje się w poszczególnych tam, nie wiem, etapach swojej pracy, no i faktycznie używa zmywacza silikonowego, a następnie delikatnie palcem ten klej ściąga, także faktycznie niepotrzebna jest do tego ta rakla, ale zobaczymy.
Coś tam liznął temat.
Zobaczymy w praniu. Dobra, przejdźmy dalej do następnych lampa.
Lampa, bo moim zdaniem jest bardzo ważny element, bo polegając tutaj na wzroku, tak naprawdę pracujemy na tej blasze. A ta lampa ma na sobie skalę, która powoduje, że każda nierówność, na przykład w tym przypadku wgniotka, powoduje zagięcia po prostu na tych liniach.
Po to są te linie. Ta lampa nie musi być mocna, nie musi mieć z 1000 W czy coś takiego. Wystarczy, żeby dawała lekką smugę światła, żeby po prostu widzieć gdzieś to odbicie. To nie świeci ta lampa i nie powinna świecić tak, żeby nas to raziło.
No właśnie. Są jeszcze też tablice te, nie wiem czy widziałeś.
Bo ta lampa jest słaba.
Jest słaba, no to fakt, ona też...
Tablice? Jakie tablice?
No bo są jeszcze tablice refleksyjne. Żółte tablice, w których odbijasz światło i też rzuca ci na zagięcia.
A, no tak.
Ogólnie taka tablica refleksyjna kosztuje grosze.
Ty, a to może być to z drugiej strony. Bo tu jest coś żółtego.
No może, znaczy tam jest więcej linii, bardziej to przypomina przód, tylko żółte. Ale faktycznie może to w jakiś sposób też tak służyć.
Bo też jest linia, też może coś... Zobaczymy, będziemy sprawdzać, testować. Z dwóch stron będziemy
I Mati to.
kleić.
Ja mam takie wrażenie, bardzo mało jest filmików poświęconych tego.
Temu. Tego tam, tego te.
Z tym urządzeniem, ale ja mam wrażenie przez to, że te grzybki są naprawdę duże tutaj, mało jest tych małych grzybków, że to jest do bardzo dużych wgniotek.
Wiesz, nie no, są jakieś małe.
No ale to jest tak, no bardziej do takich jakichś przeciętych.
Na pewno, ale to widzisz, ona jest też zakończona takim łódką. Tu jest bardziej proste, a tu faktycznie jest tak jakby ta...
No tu jest jakiś mniejszy, ale to jest i tak nie do gradobicia, no to jest za duże.
Wiesz co, no... No nie, no do gradobicia to mi się wydaje, że to albo tamto następne urządzenie, które zaraz będziemy pokazywać, albo pręty, cyk, cyk.
To następne to jest na pewno do gradobicia, bo bardzo dużo. No ale tu są właśnie dwie inne technologie, to też powiemy na koniec, a propos prętów, a wyciąganiu klejem. Jeżeli chodzi o to urządzenie, zobaczymy faktycznie w praktyce, ale mi się wydaje, że to faktycznie będzie do dużych wgniot.
A mi się wydaje, że będziemy się przy tej nauce i przy tym wszystkim dobrze bawić. Takie mam przynajmniej, taką mam nadzieję.
A jak to się w ogóle mocuje? Dobra, tu lepiej nie, bo to nie nasz samochód.
Nie, to auto klienta na podnosiku stoi. <clears throat> Dobra, przejdźmy do następnych jakichś tutaj rzeczy. Może my jak już teraz...
<laughs> Ty, ale tak serio, to jak to się mocuje?
Jak? Jak to mocujesz? Normalnie mocujesz. Tutaj kleisz. Tutaj, a tu masz do zaparcia, tego nie kleisz. Tutaj kleisz, wypuszczasz, tak? Czekaj, bo to muszę okręcić. Tak, dobrze, dobrze robię. Tu kleisz, przyciskasz to. Tylko że to coś jest za krótkie. Nie, no jest do końca. Przyklejasz to, tak? I tutaj ci przytrzymuje, zapiera, a to wciągasz do góry. I w ten sposób wyciągasz gniotkę.
No dobra, bo ja myślałem, że to jakoś... Dobra, to blondyńska głowa coś nie tak potrybiła.
Co ty myślałeś, że to do czego służy? Że tak jest? Rączka uchwyt?
Nieważne to jest. <laughs> To nieważne jest.
Dobra.
Dobra, teraz są pręty. Pręty, no jakość średnia. Ten akurat wziąłem taki pręt, on jest taki dosyć bardzo giętki.
No bo ten ponoć jest do doginania.
Ale właśnie to chciałem powiedzieć, że on jest do doginania, jego sobie po prostu przeginamy, w którą stronę nam odpowiada i wtedy pracujemy gdzieś z tą wgniotką. Generalnie profesjonalne pręty są wykonane ze stali
Chirurgicznej?
hartowanej, chirurgicznej. Tak, są to naprawdę twarde pręty. One mają około, to nie wiem, 80 cm nawet niektóre dochodzą do metra i one praktycznie w ogóle się nie wyginają. Zresztą też widzieliście gdzieś to w odcinku, gdzie tutaj był u nas Paweł i pokazywaliśmy te pręty, gdzieś tam przeglądaliśmy.
To chyba vlog z Audi.
No okej. Tak, ile te pręty, bo tu kupiłeś dwa zestawy osobne, tak? Ile te pręty kosztowały?
Znaczy nie, właśnie ja kupiłem cały zestaw razem, no ale te same...
Razem z prętami?
Tak, no razem z prętami, bo sam ten zestaw bez prętów kosztuje chyba 490 zł. Pręty same, no to masz tą różnicę, no to trzy paki chyba pręty kosztowały.
Tak, trzy paki kosztują pręty. Tyle prętów za 300 zł, no a Paweł za samą rączkę daje 900 zł, także no jakoś sprawdzimy jakoś, no.
<laughs> 900 zł. Ale sprawdzimy, czy faktycznie ma to sens na takiej zasadzie, ale...
No tak, no ale o, ten na przykład się w ogóle nie gnie.
A ten już jest zgięty.
Ten już jest zgięty, ten też jest twardy, nie da się go zgiąć.
Ale to chyba w jakimś celu.
Także są mocne te pręty, zobaczymy, jak będą funkcjonować. Mamy tych prętów 2, 4, 5, 6.
I różne końcówki są.
Tak.
Różne końcówki, te są na okrągło zakończone, te są na płasko.
Krótsze, dłuższe.
A w ogóle wiecie, jaki jest hit? I to gdzieś też ostatnio potrybiłem i zniszczyło mi głowę. Że są pręty lewe i pręty prawe. Do wgniotek na lewej stronie i do wgniotek na prawej stronie.
Co ty o tym nie wiedziałeś?
No są ułożone rączka. No
Czyż Paweł o tym mówił?
to Paweł może powiedział tobie generalnie, a mi nic takiego nie powiedział, także ogólnie zszokowało mnie, że trzeba kupić dwa pręty po 600 zł, <laughs> jeden na lewą stronę, drugi na prawą.
No, bo jednym nie zrobisz.
No to jest podbijak aluminiowy, ale nie wiem, czy ja z nim widzę w ogóle sens.
No ja też chyba nie widzę sensu. No to w zasadzie to jest takie same coś jak to. Tylko że tutaj mamy końcówki wkręcane.
Bardziej prestiżowo wygląda.
Bardziej prestiżowo wygląda. Sądząc po ciężarze, to też jest aluminium. Bo stalowe by było cięższe. No i mamy zestaw końcówek, wybijaczków, wbijaczków, nawet z takimi łebkami, główkami.
No ale faktycznie mają inne zakończenia niż te białe.
Ale teraz przejdźmy do tego. To jest bardzo fajne.
I to jest tanie.
To jest...
I bardzo dużo osób to używa.
Tak, to kosztuje 160 zł, z tego co kojarzę. I to jest bardzo podobna zasada jak praca przy tym, tylko jest dużo wygodniejsze i bardziej pod kontrolą.
I pod kontrolą też.
I stosuje się to zazwyczaj przy wyciąganiu wniotek po gradobiciu.
To jest bardzo fajne urządzenie, jeżeli chodzi o te dołeczki po gradobiciu. Przede wszystkim jest wygodne, bo sterujemy to jedną ręką. Ale i teraz pytanie, no to po co pręty, skoro możemy wyciągać klejem?
No właśnie, chodzi o to, że nie wszystkie wniotki możemy wyciągnąć klejem, tak samo jak nie wszystkie wniotki możemy wyciągnąć przy pomocy właśnie prętów.
I to są ogólnie, z tego co zauważyłem, dwie techniki, które można łączyć. Czasami wyciągasz wgniotkę klejem, ale jest to wgniotka ciężka i dopychasz ją prętem. Na odwrót chyba nie widziałem, żeby ktoś robił, na zasadzie takiej, że...
Ale czasami jest też tak, że wgniotka kwalifikuje się do wyciągnięcia jej prętem, ale ze względu na to, że pod spodem jest gdzieś tam profil zamknięty, no to wtedy musimy się wspomagać klejem.
No tak, no ale mi chodzi tutaj o łączenie tych dwóch technik.
Chyba że będziemy wiercić, ale nie mamy tutaj wiertaka, żeby pokazać. Bo też jest taka opcja, że po prostu trzeba zrobić sobie dojście gdzieś z boku w drzwiach albo gdzieś w niewidocznym miejscu wyciąć taką delikatną, wywiercić delikatną dziurkę i wtedy można sobie tam z prętem dojść i później się daje zaślepkę i wygląda praktycznie <laughs> jak oryginał.
Nikt tego nie zauważy w życiu.
Nikt tego nie zauważy, no nikt tego nie zauważy, na pewno nikt tego nie zauważy, tym bardziej, że jeżeli dla symetryki się zrobi z drugiej strony praktycznie taką samą dziurkę.
No. Wydaje mi się, Mati, że opisaliśmy to i jesteśmy gotowi, żeby przejść do praktyki, która będzie w następnym odcinku.
W następnym odcinku, czyli co? Dzisiaj mamy sobotę, to w czwartek?
Nie, no to zróbmy, na sobotę tą serię robimy?
Na sobotę. Będziemy robić, tak, na sobotę. Zrobimy serię na sobotę. Wydaje mi się, że będą oprócz dzisiejszego, mogą być jeszcze 2 albo 3 odcinki. Zobaczymy, jak nam się będzie tutaj układać. A może zrobimy jeden odcinek taki dłuższy, ale to też jest troszeczkę bez sensu. Lepiej to rozbić na 2 odcinki, na spokojnie sobie to ogarnąć. Biorąc też pod uwagę to, że faktycznie może nam gdzieś zająć długo to kręcenie, no bo jak już wspomnieliśmy wcześniej, nie mamy doświadczenia zbytniego właśnie w działaniu przy PDR-ach, dlatego też będziemy się tego uczyć. Będziemy wam pokazywać, będziemy wam mówić, jakie jest nasze odczucie i czy to jest trudne, nietrudne, czy to się... A zresztą zobaczycie sami, szkoda tutaj opowiadać takich pierdół.
A ja jeszcze chciałbym wam tak powiedzieć, że jeżeli macie wgniotkę, <laughs> której się już nie da wyciągnąć i ktoś wam ją zrobił, to ten ktoś musiał mieć ubezpieczenie i wy też musicie mieć to ubezpieczenie i tutaj przychodzi na pomoc wam porównywarka ubezpieczeń Mubi.
Co to jest porównywarka ubezpieczeń Mubi? Klikacie w link poniżej naszego filmu, tam wyskakują wam okienka, wpisujecie dane swoje, dane swojego samochodu, klikacie dalej i wyskakują wam oferty ubezpieczeń od najtańszej. Wybierajcie najbardziej korzystne dla siebie i po zakupie tego ubezpieczenia 150 zł wraca na wasze konto.
Ale to jeszcze nie wszystko, bo dodatkowo dostajecie link, który rozsyłacie po swoich znajomych, po swojej rodzinie. Jeżeli ktoś kupi ubezpieczenie przez ten link, na wasze konto trafia 50 zł i łącznie możecie zgarnąć 2000 zł.
2000 zł to tak...
Dwa pręty. <laughs>
<laughs> Nie, dwa pręty albo dwa takie zestawy i jeszcze dodatkowo jakieś pręty, tego typu pręty. I na pewno macie już taki podstawowy pakiet do zaczynania przygody z PDR-ami. Tutaj też Paweł nam mówił o tych szkoleniach, że te szkolenia są do końca nie pokazują tego, jak to by miało wszystko wyglądać. Dlatego może też w międzyczasie, jak się uda, to Pawła poprosimy, żeby gdzieś tutaj nam wspomógł, albo chociaż żeby pokazał, żeby chociaż przyjechał do nas na parę minut, żeby po prostu powiedzieć, czy to w ogóle ten cały zestaw, który tu mamy, czy on w ogóle jakikolwiek ma sens.
To jest dobry pomysł, żeby Paweł... Chodzi o to, że Paweł nam zobrazował to w taki sposób. Chłopaki, szkolenia szkoleniami, ale praktykę musicie sobie wyrobić. To, co na szkoleniach jest, to sama praktyka, którą w zasadzie powiedzieliśmy wam teraz W dużej mierze, bo przedstawiliśmy Wam, które urządzenie w jaki sposób można wykorzystać. Jeżeli się gdzieś pomyliliśmy, to tak jak powiedzieliśmy już na początku, śmiało nas poprawcie.
Ale to też nie ma co o tych szkoleniach mówić, bo ja z kolei uważam, sam mam szkoleń i jeszcze zamierzam jeździć na szkolenia, po prostu stawiam na samorozwój. I tak, oczywiście każde szkolenie coś daje.
Oczywiście. No.
To nie jest tak, że pojedziemy na to szkolenie, zapłacimy nie wiadomo ile pieniędzy, bo tym bardziej, że szkolenia z PDR-ów są dosyć drogie, bo to nawet chyba podchodzi około 6-7 tysięcy, czyli naprawdę to nie są małe pieniądze.
6 koła ponad.
Na pewno czegoś muszę to nauczyć, ale to oni nauczą takiego wprowadzenia, podstaw. Wszystko, cała technika i wszystko inne, co przychodzi, to przychodzi z czasem. I doświadczenie, i faktycznie już ta fachowość, że tak to powiem.
Ale fajne jest to, bo my tych szkoleń już troszeczkę mamy, to można powiedzieć, że co firma szkoleniowa, to zawsze inne teorie co do danych rzeczy i to uczy, i to uczy.
Ale to też jest bardzo fajne. To też jest bardzo fajne, bo tak, pojedziemy na szkolenie do Optimum, pojedziemy na szkolenie z Rupeza, pojedziemy na szkolenie z Titan Coatings, z Kocha, z tego, z tamtego, z tego i w końcu jesteśmy już tak, jakby to powiedzieć, kompletni, że jesteśmy w stanie wyrobić sobie swój własny system, na którym nam się będzie najlepiej pracować. I wiemy teoretycznie i praktycznie, jak dane wpasy, czy tam dane kombinacje, tam akurat przy opolerowaniu mi chodzi, jak to działa, ale wiem, jak to sobie wspomóc, żeby to działało jeszcze lepiej. Taka sama zasada jest przy tym i każdej innej, wydaje mi się, świadczonej gdzieś tam usługi, że wszystko jednak gdzieś to doświadczenie i to zawodowstwo przychodzi z czasem. To pro całe, nie?
Dokładnie.
Profesjonal.
Jeżeli ten profesjonal odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie nasz kanał i oczywiście pamiętajcie o social media, Facebook, Instagram.
A także pamiętajcie o naszym sklepie www.detailingbulls.sklep.pl, o naszej stronie www.detailingbulls.com, a także o naszej firmie, która znajduje się we Wrocławiu przy ulicy Eugeniusza Kwiatkowskiego 10. Zapraszamy tu serdecznie. No, nie będziemy się uczyć na pewno PDR-ów robić na waszych samochodach. No, to jest pewne.
Tak, jeżeli nie macie sklerozy, macie to wszystko zapamiętać i widzimy się w czwartek i oczywiście w sobotę kolejna część z PDR-ami. Cześć!
Cześć.